Jest
Ja zaczynam. Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na konferencji prasowej po meczu dwudziestej piątej kolejki P K O Bank Polskiej Ekstraklasy, gdzie Puszcza Niepołomice zmierzyła się z Piastem Gliwice. Z nami jest trener drużyny gości. Dzień dobry.
Dzień dobry.
I proszę o komentarz dotyczący tego dzisiejszego spotkania.
Zacznę na pewno od gratulacji dla gospodarzy. Dla nich też ważna wygrana. Z kolei dla nas to trudna porażka, trudna do, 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 do przyjęcia, tym bardziej, że tracimy dwie bramki z dwóch rzutów karnych. Więcej sytuacji, po której moglibyśmy stracić bramkę, trudno się doszukać. Wiadomo, jak, jak groźne też było to, jak groźne sytuacje były też te, po których podyktowano rzut karny. Praktycznie tam wielkiego zagrożenia nie było. Decyzja o pierwszym rzucie karnym, brak reakcji V A R-u, potem reakcja V A R-u na odgwizdany dla nas rzut karny jest, jest po prostu coś, co, co, co trudno zrozumieć i tutaj jakby nie ma, nie ma, nie ma, nie ma sposobu na to. Niestety jako trener przegrywasz drugi mecz i musisz ten następny postarać się nie przegrać, bo potem to już, już nie ma żadnego znaczenia, co wydarzyło się też dzisiaj, co, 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 co jakby panowie decydujących też poniekąd o naszych losach tym razem postanowili. Dla mnie przyznać rzut karny dla Puszczy numer jeden i odwolać e, rzut karny dla nas, to mogą tylko po prostu ludzie mega niekonsekwentni albo mega złośliwi. Także tutaj jakby nie mam, nie mam, nie mam innego e, e, niczego do dodania.
Bardzo dziękuję. Czy są jakieś pytania? Nie widzę, więc dziękuję bardzo. Witamy na drugiej części konferencji prasowej. Z nami jest trener drużyny Żubrów, pan Tomasz Tułacz. Dzień dobry, trenerze.
Dzień dobry Państwu.
I proszę o komentarz dotyczący tego dzisiejszego spotkania.
Bardzo cieszymy się z tych punktów, bo wiemy, jak ważne to dla nas zwycięstwo. Gratulacje dla moich zawodników za ogromną determinację w realizacji niełatwego planu. Plan był jasny, i, i zrealizowany, chociaż no, celu święca środki, tak powiem. My jesteśmy w takiej sytuacji, że dzisiaj każdy punkt jest na wagę złota i tak podeszliśmy do tego meczu, wiedząc, że możemy cierpieć w pewnych momentach, że Piast będzie miał, posiadał przewagę, zdawaliśmy sobie z tego sprawę. Tak przygotowaliśmy plan meczu i cieszę się, że to przyniosło efekt w postaci e, trzech punktów. Chciałem też podziękować kibicom naszym, pracownikom klubu, bo, bo też nas bardzo mocno w tygodniu wspierali i dzisiaj od siebie, od drużyny jeszcze raz dziękuję wszystkim.
Bardzo dziękuję. Czy są jakieś pytania? Bardzo proszę.
Dzień dobry, trenerze Jacek Żukowski, Gazeta Krakowska, Dziennik Polski. No wyszliście ze strefy spadkowej, więc, więc wiadomo, że jest dużo meczów jeszcze do końca, ale no, przypuszczam, że się będzie lepiej i pracowało, i grało w tych kolejnych tygodniach.
No zdecydowanie yy, to wyjście też daje taką pewną atmosferę, która yy, sprzyja konsolidacji zespołu czy, czy dobrej pracy. Jest dwa tygodnie przed nami. Bardzo chcieliśmy właśnie, żeby te dwa tygodnie poświęcić na jedną podstawową rzecz, którą, z którą się borykamy, to znaczy przywrócenie kontuzjowanych zawodników do zdrowia i muszę tu uczciwie powiedzieć, że do czwartku dałem wolne zespołowi w kontekście odpoczynku od siebie, od tego intensywnego dla nas okresu, bo, bo też przeszliśmy do pucharu, półfinału Pucharu Polski. Właśnie w kontekście, że liczę, że dojdą do nas ci czterej kontuzjowani już dłuższy czas zawodnicy i będziemy pełną kadrą przygotowali się do następnego meczu, yy, trzymając kciuki i życząc jak najlepiej naszym reprezentantom, żeby wrócili do nas zdrowi.
Trenerze, ma pan w swoim zespole no, niebywale skutecznego wykonawcę rzutów karnych. Czy to się samo wyłoniło? Czy na treningach pan po prostu zobaczył, że to tylko on może strzelać rzuty karne?
Nie, Artur wykonuje bardzo dobrze rzuty karne, jest pierwszym wyborem. Oczywiście, że na zajęciach treningowych, szczególnie przed meczami pucharowymi, ćwiczyliśmy i, i czy trenowaliśmy ten element, ale nie jest osamotniony. Myślę, że, że mamy trzech, czterech naprawdę bardzo dobrze wykonujących ten element. Chociaż karny jest zawsze taką sytuacją, w której mówi się, że to jest formalność, a tak nie jest. No. Trzeba też umieć to strzelić i chwała Arturowi, że jest w tym skuteczny.
Trenerze, jeszcze chciałem zapytać o zestawienie wyjściowe, bo w kolejnym meczu nie wychodzi Kosidis w pierwszym składzie. No, y, tutaj pan pana broni, broni ten wynik, natomiast no, to, to może troszkę też dziwić kibiców, nie? No, najlepszy strzelec waszego zespołu i zaczyna te mecze z ławki.
Mhm.
No chyba że właśnie taki jest teraz pomysł, żeby on właśnie tą nową jakość wprowadzał później.
Ja się bardzo cieszę, że jest rywalizacja na pozycji numer dziewięć, trzech. Dzisiaj mam napastników, jest Gera, jest Kosi i, i Rob Kidrich, który też wraca i muszę powiedzieć, że na treningach mocno pracuje, pokazuje, że wcale nie zamierza mieć tej rundy zastraconej, co mnie bardzo cieszy. Ale wracając do pytania, no sytuacja jest banalna. W meczu z Lechią Gdańsk, że podjęliśmy decyzję, że Gera zacznie i, i Akosi będzie jego wsparciem, no, zawodnik odniósł kontuzję żeber, nie był w stanie grać z Polonią Warszawa, więc, więc no tutaj mieliśmy duże obawy, ale powoli po tym urazie dochodzi. Taki na ten moment wybór, ale bardzo na niego liczę też, bo, bo jest naszym y, czołowym strzelcem, y, ma naj, chyba największą ilość strzelonych bramek, więc, więc y, myślę, że ta rywalizacja tylko może przynieść y, korzyść drużynie. Nie ma tu żadnego drugiego dna. Chcę go też pochwalić za profesjonalne podejście do zajęć, do, do tej sytuacji, zrozumienia. Wiadomo, że każdy piłkarz chce grać, ale mam poczucie, że zawsze mogę na niego liczyć, a, a pewno jeszcze nieraz będzie moim pierwszym wyborem.
Grzegorz Wojtowicz, Polska Agencja Prasowa. Panie trenerze, chciałem pana tak zapytać, jak pan szacuje, ile punktów w tym sezonie będzie potrzebne do utrzymania? Tak dwanaście to minimum jeszcze trzeba chyba zdobyć.
Panie redaktorze, pan ma zawsze bardzo ciekawe pytania. Coś między Copperfieldem a wróżką z Wampierzowa, muszę tu się zamienić, ale tak uczciwie, no, nie, nie bierzemy tego w, w ten sposób, bo trzeba też powiedzieć, że zespoły wygrały wczoraj, mają po trzydzieści, trzydzieści dwa, trzydzieści trzy punkty, ale popatrzcie na historię tych rywalizacji, nawet tamte roczne i, i trzydzieści dwa, trzydzieści trzy punkty nie dają utrzymania, ani trzydzieści, tym bardziej dwadzieścia pięć. Wszyscy będą walczyć. Myśli pan, że te zespoły, które jak Śląsk, które są pod kreską dzisiaj, to co, to, to nie będą chciały zdobyć jak największej ilości punktów? Może, możliwe jest to ten sam scenariusz, że te trzydzieści osiem punktów wystarczy, ale to jest nie po, ani pan, ani ja nie, tego nie, nie możemy zagwarantować, ani powiedzieć, że tak na pewno będzie. Dla mnie najważniejsza jest yy, Najważniejsze jest podejście zespołu, przekonanie do tego, co robimy, przekonanie do tego, że my tą ligę możemy utrzymać dla nas samych, dla wszystkich kibiców, dla pracowników, dla klubu, dla tego środowiska, mieć ogromną satysfakcję, bo też patrząc na różne statystyki, to w tamtym roku na tym etapie mieliśmy o jeden punkt mniej, także, a skończyliśmy z czterdziestoma, także no patrzymy optymistycznie, wiemy, że jest bardzo ciężko, nawet ciężej niż było, dlatego też tak dobieramy sposób gry, tak jak dzisiaj, w, tak, w danym momencie, że musimy pewne rzeczy przeboleć, żeby osiągnąć yy, cel, jakim jest zdobywanie punktów. Myślę, że przyjdzie też moment, w którym mam taką nadzieję i wiarę, że będziemy trochę mogli od, bardziej otwarcie grać.
Bardzo dziękuję. Czy są jeszcze jakieś pytania? Bardzo proszę.
Dzień dobry, panie trenerze, gratuluję wyniku. Filip Banaszkiewicz, Polskie Zwierzę do Futbolu.
Dziękuję.
Ja mam takie pytanie, ponieważ dzisiaj wygraliście w, w stylu, który daje trochę do życzenia. Zgodzi się pan trener ze mną, tak jak pan trener mówił, cel uświęca środki. Czy teraz tego będziemy się spodziewać po następnych meczach? Teraz trudny teren, Cracovia. Dziękuję.
Niekoniecznie. Wiecie co, drodzy Państwo, są takie sytuacje i momenty w prowadzeniu zespołu, w samym życiu zespołu, w funkcjonowaniu zespołu, że ten cel jest yy, najważniejszy. I niestety yy, my dzisiaj mieliśmy ten plan, który wprowadziliśmy. Chcieliśmy, mogę to otwarcie powiedzieć, trochę pozamykać bardzo dobry zespół, jakim jest Piast Gliwice. I, i uważam, że jest to zespół, jeden z lepszych zespołów grających w tej lidze. Naprawdę, jeżeli chodzi o operowanie piłką, o pomysł, o to, jaką łatwość mają zawodnicy w tym byciu przy piłce. I my musieliśmy zareagować w taki sposób, żeby móc skutecznie powalczyć o te punkty. I, i to, to był pomysł na dzisiaj. Myślę, że całkiem inny może być na Krakowie. Zobaczymy. Yy, trenera się rozlicza za wyniki, za osiągane cele. Zespół się za, też za to rozlicza, ale w tym wszystkim też jest ważna przyjemność, czy droga do tego, w jakim to się te cele osiąga, jak się dochodzi. Myślę, że będą momenty, w których będziemy musieli cierpieć, ale mam nadzieję, że będą też momenty, w których będziemy mieli dużo większą przyjemność z grania niż dzisiaj.
Bardzo dziękuję. Czy są jeszcze jakieś pytania? Nie widzę, więc dziękuję bardzo.
Dziękuję, wszystkiego dobrego.